Ja też, ja też się trochę czuję jak rzecznik prasowy, mam Mateusza, Dubiela, fagaty, chłopie, mi to jest obojętne, Kurwane mam. <grywa> Sylwetki polskich gangsterów. Mateusz Jakubowski, pseudonim Polski Król Musz. Historię pana Mateusza już znamy, bo była już sylwetka o jego podopiesznym zwyrolu. Kiedy nie masz na lekarza, a jednak boli cię Kiedy mama, mama mówi, że wszystko potrafi. Tak. Mama. Mamy lekarza w domu. Mamy lekarza. lekarz w domu. Dobrze, że Zwyrol wrócił i rozpoczął krucjatę, bo teraz ciężko będzie przejść obojętnie obok patologii w polskich służbach i robieniu pieniędzy na Lewusa. Nie wiem, no nie widzę tu jakiejś dużej mistyfikacji. Jakiegoś, wiesz... A to, kto był dziadkiem Mateusza, to nie wiem, bo go nie poznałem. Fame 9, nie gadaj głupot na rzecz. Okej, okay, no to fame 9, a nie 6. Czemu taki wyedukowany typek z kontaktami trzyma się z Dubielem? Wiesz co, też sobie zadawałem to pytanie kilkukrotnie. I nig nie, nigdy nie potrafiłem sobie na nie odpowiedzieć. T totalnie tego... Totalnie było to dla mnie niezrozumiałe. To jest moja autorska teza, z którą zazwyczaj się nie dzieliłem z nikim, ale z racji tego, że nie wiem, miałem takie... To jest moje spostrzeżenie oczywiście, to może być nieprawda, nie? Ale próbowałem to rozgryźć i jakby jedyna racjonalna rzecz, która mi przyszła do głowy, to jest, że chyba z racji tego, że Mateusz nie ma swoich dzieci, to po prostu się postanowił sprawować jakąś pieczę nad tą sierotą, nie? Więc no, a z racji tego, że on też właśnie tam w marketingu, w sprzedaży, w marketingu, w sprzedaży pracował, to, to on na przykład produkty różne do sklepów wprowadzał. To, to też wiem. Nie, wiem. nie wiem, czy też przez, przez Matiego ten baton fame hey, nie szedł, coś takiego chyba, coś takiego kojarzę, nie? No, myślę, wiesz, no, no przyszedł, miał jakieś doświadczenie, zobaczył, że, bo, to, bo tak szczerze, to ten YouTube to dziki zachód. W dobrym momencie się wstrzelił, czy zarabiał duże pieniądze, czy czy coś, to nie wiem, nie jestem jego księgowym. Ale ja już tak chyba ni nic nie działa w tym kierunku od, od jakiegoś czasu. I chyba to nie ma za dużo wspólnego z jakąś Pandorą, czy... Ten, ten film jest pod tym względem toksyczny moim zdaniem, że on tutaj buduje narrację, że służby specjalne w zamian za to, że największego bossa w Polsce zaatakował pan z lasu, to teraz Materiały i ogólnie haki zaczęły być zbierane na Sylwestra Wardęgę, bo się odważył podnieść rękę na, na Dubiela, nie? Jeszcze miałoby to trochę więcej sensu, jakby wiesz, jakby zamiast Dubiela tam dać Mateusza, nie? No i wtedy mówi, że to ziomek służby yy, CIA, FBI, no to wtedy ma to większy sens. Chociaż moim zdaniem to nonsens, ale powiedzmy, fani teorii spiskowych mogliby to, analizować jakby. Zadaj sobie jedno podstawowe pytanie. Po, po... Pochugo po, miałyby służby troszczyć się o Dubiela, nie? No właśnie, pochugo mieliby służby chronić Dubiela, Buxtona, Buddę, czy chociażby ciebie, mleko dalej będziesz się wypierał, że ktoś wami koordynuje? Do czego jesteście im potrzebni? Bardzo proste, do robienia pieniędzy i po to, żeby wpływać na dzieci, czyli tą najbardziej podatną grupę docelową na której wam najbardziej zależy bo można im wciskać różne gówna, można ich kształtować można wciskać im ideologię w głupich żartach, można im sugerować co mają myśleć, a jak ukończą 18 lat, to i głosować będą mogli, to wuja i ekipa powiedzą co jest mniejszym złem podczas wyborów. Yy, jakbym miał iść na kogoś zagłosować, to bym zagłosował na Platformę Obywatelską. Ale nie, nie jestem jakimś super kurwa yy, zwolennikiem. Yy, no. Napis nie, bo dwie kadencje rządzą. Ja myślę, że Konfederacja się z nimi poukłada, jak będzie trzeba. Ta trzecia droga to jest kurwa, za coś imbecyle dla mnie. Yy, no. No, także, no, taka prawda. I dziękuję za tą akuratną wypowiedź specjalisty, i całe te. I wiesz, ty, widzu, pomyślisz sobie, że. Ale łeb, ale taki 12-letni Seba i Julia myślą, że to prawdę objawione. Że zna życie, bo ma pieniądze. No, taka prawda. to widzicie, ja też jestem osobą oczytaną. Bardzo inteligentną. Która w życiu wiele rzeczy przeżyła, i wiesz, i, i ja mam trochę inny punkt widzenia niż przeciętny ty, któremu powiedzą, że będziesz miał piwo i grilla i się cieszysz, nie? Bo w sumie byś poszedł na grilla i wypił tam piwo. Więc <laughs> no, jakby nie chcę być niemiły, ale kur, do tego się to sprowadza, nie? <laughs> oh. Ale wracając do rzeczy ważnych, obserwuję pana Jakuba już od dłuższego czasu i to nie tylko w internecie i wiem gdzie poważne chłopaki lubią się spotykać na poważne rozmowy, na kawusi przy Charlotte lub pomocniejsze wrażenia do Wabene. Momentami zastanawiam się czy to jakaś pułapka jak, jak pan Mateusz tak ochoczo pokazywał gdzie jest i że dawał te poszlaki do siebie. Ale okazuje się, że jest po prostu chwalipiętą i lubi grać w gry. Sam byłem w szoku, że normalnie można stać tam niedaleko z kamerą na przypale i nikt tego nie ogarnie. Znaczy się, gdybym pewnie coś udostępnił z tego, no to pewnie po kamerach yy, wyczailiby moją pozycję i później miałbym przejebane. Natomiast wiadomo, do śmiałków świat należy i nie że tam kogoś zachęcam, ale wiem, że Zwyrol lubi podglądać, także kto ma wyjść, ten wie. A propos Wyrola w tych wszystkich jego dramach, to zauważyłem też taką ciekawą rzecz. Przypomnijcie sobie, czyje kariery Zwerol zezłomował, bo okazuje się, że ten dany Ferrero Rocher to też był jakiś złoty chłopak Jakubowskiego, podobnie jak ten Michał Gała, ale ten Zwerol Gała to akurat sam się zezłomował. Mam, Zyba, że mam, mam teczkę na swojego ex, bardzo dużą. Powiedz mi, tak się zachowują przyjaciele? Ale powiem szczerze, że z tym kubkiem to żeś pan dojebał. Znaczy słyszałem pogłoski z tym ABW i że normalnie w samochodzie, w schowku, radio z kopytem, ale nie byłem, nie widziałem, więc nie będę tutaj szerzył jakieś plotki. Natomiast ten kubek to chyba już jakaś pamiątka na odchodne, jak skończył pan działać w państwówce. Natomiast nie wiem, czy koledzy z ABW chcieliby, żeby kojarzono ich z, z internetową patologią, którą pan tutaj em, zarządza. Ale do tego to już musi się odnieść najlepiej jakiś rzecznik z ABW. Mam nadzieję, że nie pana kolega. I tak sobie pomyślałem z racji, że to jest trochę przypołowę, gdybym ja to zrobił. Mogę wziąć to na klatę, Jeżeli dobijemy 100 kasubów, to poświęcę się, żeby napisać zapytanie w tej sprawie z mojej prawdziwej tożsamości. Jakie jest stanowisko ABW w tej sprawie? Z mojej prawdziwej tożsamości, bo z Anonima raczej nie przychylą się, żeby odpowiadać. A tak, to chyba jest bardziej prawdopodobne. Przynajmniej mi się tak wydaje. Druga sprawa panie Mateuszu, gdyby pan nie był z gangu Olsena i kulturalnie się zapytał, to by panu być może sam podpowiedział co nieco o zwyrolu. Ludzie czepiają się Bubsmana, który tak naprawdę nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia. A ja osobiście znam lepsze akcje z czasów pranków z wyrola, chociażby w latach 2011-2013 akcja z walizką pod KPR-em kiedy został tam ujęty przez Borowika. A w świetle prawa to nic nie stało wtedy na przeszkodzie, żeby sylwka wtedy odpalono. Bo w sytuacji, w której się dopuścił, która miała znamiona zamachu terrorystycznego, liczą się sekundy i nikt nie będzie tutaj rozkminiał, czy to prankster, czy prawdziwy terrorysta. Gruba akcja. Zwyrol chyba nawet nie wstawia tego filmu nigdy. Chyba mu to nawet zabroniono, bo gdyby mógł zmonetyzować, to by to pewnie zrobił. No ale coś stało na przeszkodzie. Także kto ma wiedzieć, ten wie. I tutaj mam jeszcze taką sprawę, bo pan tutaj się afiszuje, że ABW afiszuje się pan swoim bogactwem na Instagramie. To jeżeli pan tak chciałby wspierać kolegów z ABW, to może dołoży się pan, żeby w końcu dokończyli te remonty na rakowieckiej, bo niby poważna instytucja, a pieniędzy dalej nie ma. Ale żeby pakować siano na patologię w internecie, no to siano zawsze się znajdzie. No tak jak w tym kraju to wszyscy już znamy, że na potrzebne rzeczy nie ma, ale żeby siać propagandę i patole, to Pieniędzy zawsze się znajdą. Także pozdrawiam pana kolegów z ABW, trzymajcie się tam chłopaki. No i podsumowując to oni tam wszyscy są zwąchani i kłamią, że przypadkowo gdzieś tam się mijają i oni wiedział i go spotkał na trybunach. Wszystko jest tam ładnie koordynowane, pieniądze dostają, żeby rozbudowywać tam zasięgi swoich tam kanałów opiniotwórczych. I mam nadzieję, że sylwek uchyli rąbka tajemnicy półświadka YouTube'owego w tym kolejnym materiale o Backstonie i nie tylko. I że ludzie w końcu otworzą swoje głowy, jak po prostu wygląda rzeczywistość. Pozdrawiam, z choroszczych rabia.